Opieka nad dziećmi nie brzmi trudno, ale może być pełna niespodzianek. Pierwsze kroki mogą być trudne, nie tylko dla dziecka, ale też dla dorosłego. Trzeba wszędzie chodzić z dzieckiem i trzymać za ręce. A wszystko jest takie interesujące. O, moje plecy! Chodzenie za dzieckiem w tej i z powrotem jest męczące. Dobrze, że Emilka zaoferowała mi pomoc. W samą porę. I już niedługo Emilka też potrzebuje przerwy. Dobrze, czas usiąść i dać odpocząć plecom. Ale dziecko nie jest zadowolone. Kto chce siedzieć, jak na świecie jest tyle interesujących rzeczy? Użyj prześcieradła. Weź duży kawałek materiału. Przełóż z przodu pod klatką piersiową dziecka, a końce pod pachami. I masz idealne szelki. Nie musisz się schylać, a dziecko jest pod kontrolą. Nasz mały odkrywca chyba też polubił ten nowy wynalazek. Ale jest też inny problem. Jak wykąpać dziecko w łazience, gdzie jest tylko prysznic? Oto odpowiedź. Dmuchany basen. Musi tylko pasować kształtem do brodzika. Lilka używa kwadratowego. Włóż basen do brodzika i napełnij wodą. Możesz zacząć kąpiel. Załóż dziecku pieluchę i włóż je do basenu. Podoba mu się. Sprzątanie z dzieckiem na rękach jest trudne. I dość ciężkie. Ale Emilka się tym zajęła. Mop daje jej inspirację na nowy lifehack. Weź dziecięce śpioszki, potnij mopa na 4 części, 2 przyszyj tu, a pozostałe tu. Kiedy dziecko raczkuje, wyciera podłogę. Teraz możesz nosić fajne śpioszki i czyścić. Dziecko jest jak żywa rumba. Do tego śpioszki nie brudzą się tak szybko jak zwykle. Kiedy dziecko zaśnie na łóżku bez barierek, nie można go tak zostawić, bo może spaść. Można położyć wokół poduszki, ale to nie wystarczy. Użyjmy makaronów do pływania. Emilka i Lilka kładą je na brzegach łóżka i wiążą je wstążkami. O tak.
Teraz można położyć na wierzch miękki koc i położyć dziecko w wygodnym gnieździe. Makarony nie pozwolą, żeby przypadkowo wypadło z łóżka. Słodkich snów, maluchu! Dzieciaki uwielbiają słodycze, wszyscy o tym wiedzą. Jedzą je z prędkością światła, zostają tylko papierki. Lilka i Emilka postanawiają, że dzieci powinny po sobie posprzątać. Ale po dobroci nie chcą tego zrobić. Wtedy Emilka proponuje coś nietypowego. Z ozdobną taśmą. Ułóż kawałki taśmy w kwadrat na podłodze. Tak ciekawiej się sprząta podłogę. Bo dzieci mają położyć wszystkie papierki w kwadracie. Lubią rywalizować, kto będzie najszybszy. Wszyscy wygrywają, a podłoga jest czysta. Dobry pomysł! Oczywiście nie wszystkie dzieci są takie trudne. Niektóre cicho siedzą z książką, ale kiedy pojawiają się mali psotnicy, zaraz zrobi się bałagan. A mól książkowy skończy z lizakiem we włosach. Ups. A drugi lizak jest cały w kurzu spod kanapy. To straszne, musimy coś zrobić. Plastikowe jajko Kinder Niespodzianka pomoże. Użyj noża, żeby zrobić otwór w spodzie i włóż do środka lizak. To świetne opakowanie na łakocie. Lepki lizak nie skrzywdzi już twoich włosów, ani się nie pobrudzi. Nie chcesz dokończyć lizaka? Zamknij i zostaw na później. Kiedy dzieci zaczynają tworzyć muzykę, to lepiej szykuj zatyczki do uszu. Trzeba skierować ich uwagę na jakąś cichszą rozrywkę i to szybko. Weź zwykły t-shirt, włóż do środka magazyn, odrysuj magazyn na materiale, namaluj klawisze, część klawiszy na czarno, zrób mały fortepian. Pod spodem narysuj bębny. Teraz załóż ten muzyczny t-shirt i zaproś dzieci, żeby grały na namalowanych instrumentach. Nie będzie hałasu, a opiekunki mają masaż. Dzieci z wszystkiego potrafią zrobić problem. Złapał je papier toaletowy. Możesz tylko zgadywać, co się stało. Najwyraźniej się bawią. Jak to robicie? Dziecko wchodzi do łazienki, a wychodzi papierowa mumia. Jak tak dalej pójdzie, to szybko skończy się nam papier.
Dobrze, nauczmy jej, jak oszczędzać. Przyklej dwie strzałki pod uchwytem rolki i pasek między nimi. Tu się zatrzymujemy. Nie rozwijaj papieru dalej niż ta linia. To świetny pomysł, jak nauczyć dzieci używać papieru. W łazience może zdarzyć się wiele niepowodzeń. Dziecko myje ręce, a przypadkiem pociąga za zasłonę. Te zasłony są takie delikatne. Wszystko może się zdarzyć. Wygląda, że zasłonka nie wróci do normy. Emilka to rozumie i szybko znajduje dla niej inne zastosowanie. Wytnij takie elementy z zasłonki i masz kaptur i pelerynę. Teraz połącz części płaszcza przeciwdeszczowego. Jest idealny na deszczową pogodę. Dziecko może nosić go na kurtce, a deszcz już nie będzie straszny. Podawanie dziecku lekarstwa to poważne wyzwanie. Trzeba użyć małego triku. Schowaj butelkę za opakowaniem ulubionego soku albo koktajlu mlecznego i włóż słomkę do butelki z lekarstwem. Rezultat? Dziecko wypije lekarstwo do ostatniej kropli. Łatwo oszukać dzieci. Malowanie może na długo zająć maluchy, ale proces twórczy idzie za szybko. I nagle markery lądują na podłodze. Czasami bez zatyczek. A potem pokój wygląda tak. Musisz podnieść markery i znaleźć zatyczki. To męczące. Musisz coś wymyślić. Emilka i Lilka biorą tekturowe pudełko, do tego klej i nóż. Zrób otwory w spodzie pudełka. W ten sposób na krzyż. Teraz włóż markery zatyczkami w dół, ale czekaj, to nie wszystko. Przyklej markery do pudełka. W ten sposób ich nie pogubisz. Od razu lepiej. Następnym razem, gdy dzieci będą rysować, będą wyjmować markery z pudełka bez zatyczek. Przy odrobinie szczęścia pokój będzie po tym czystszy.
Każdy, kto musiał obciąć włosy dziecku, wie, jakie to trudne. Kiedy zbliżysz się do małego klienta z nożyczkami, zaczyna się opór. Może pooglądasz telewizję? Może kreskówki? Nie! Emilka próbuje odwrócić uwagę dziecka swoim telefonem. Nie, nie nabierzesz mnie. Sytuacja wydaje się beznadziejna, ale pojawia się Lilka z zestawem do VR-u. Oto rozwiązanie. Załóż go dziecku. Uwierz mi, żadny nie odpuści takiej zabawy. Teraz możesz przyciąć końcówki. Musisz zrobić to szybko i dziecko nie będzie się broniło przed strzyżeniem. Jak widzisz, czasami trzeba być podstępnym, kiedy zajmuje się dziećmi, ale rezultat jest tego warty. Który sekret opiekunek podobał Ci się najbardziej? Napisz w komentarzu. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych użytecznych lifehacków od Troom Troom Select.